Program sponsoruje producent batonu.
Na film zaprasza firma Dumel, dystrybutor kolejek serii Tomek i Przyjaciele.
Lotto. Wygrana pada od kul.
Przyjemność oglądania zapewnia Telepizza, oferująca pizzę z dostawą do domu. Telepizza. Naszym sekretem jest ciasto.
Uwolnij energię.
Sponsorem programu jest producent napoju energetycznego Dominator.
Na film zaprasza producent telewizorów plazmowych Wiera.
Panasonic.
Na film zaprasza Interia kropka p l. Las Vegas wśród portali.
Od tego się zaczyna. Sponsorem programu jest właściciel portalu cinkciarz kropka p l, kantoru wymiany walut online.
Sponsorem programu jest Telekomunikacja Polska S A, dostawca cyfrowej usługi Octopus I S D N.
Kenia! Oko w oko z przygodą!
Na program w stylu London Look zaprasza sponsor, producent kosmetyków Rimmel. Rimmel. Get the London Look.
Sponsorem programu są składy węgla kropka p l.
Sponsorem programu jest właściciel serwisu S K Go kropka p l. S K Go włącza rozrywkę.
Focus T V. Otwiera świat.
Na film zaprasza Radio Z. Radio Z. Siła muzyki.
Z rdečim na rdečo preprogo.
Polskim skoczkom kibicuje Śnieżka. Producent kolorowej farby do ścian i sufitów. Śnieżka Max.
Egzorcysta za niecałe trzysta.
Program sponsoruje producent batonu!